Witam Państwa serdecznie. Tak jak już mówiła pani Marta, nazywam się Urszula Wieczorkiewicz, jestem dyrektorem do spraw chorób zakaźnych w firmie Synektik, która jest współorganizatorem tej konferencji. Tym bardziej mi miło. Chciałabym Państwa na wstępie poprosić o zapoznanie się z tym slajdem, który w tej chwili jest prezentowany, gdyż jest taki wymóg formalny. I za chwilę zaproszę Państwa do wysłuchania mojej, mojej prezentacji. W mojej prezentacji chciałabym opowiedzieć, jak to, co wnosi innowacyjnego metoda R T LAMP, o której mieliśmy się okazję dowiedzieć w prelekcji pani Małgorzaty i pana Mirona, odpowiada na kryteria stawiane testom do efektywnej i wiarygodnej diagnostyki genetycznej SARS-CoV dwa, o czym mówiła pani doktor Rusjan. I, I jak to konkretnie zaowocowało powstaniem testu, zestawu odczynnikowego, który może stać się skuteczną pomocą w walce z, z pandemią z poziomu stołu laboratoryjnego, który jest także mi bliski z tego powodu, że jestem diagnostą laboratoryjnym. Będzie tutaj mowa o teście, którego współkonstruktorem jest pan Miron, dlatego też poprosiłam, żeby był tutaj w asyście. Test o, testu o nazwie Genomtec SARS-CoV dwa EvaGreen R T LAMP Duo Kit. Będę się posługiwała w dalszej części mojej prelekcji skróconą nazwą Genomtec Duo Kit, ponieważ producentem tego testu jest właśnie wrocławska firma Genomtec na czele z panem prezesem Mironem Tokarskim. Też w tej mojej prezentacji będę próbowała przekonać Państwa do tego, że używanie tego testu w rutynowej pracy laboratorium COVID w dzisiejszej dobie, oczywiście ze względu na jego parametry użyteczności diagnostycznej, zapewni bezpieczeństwo pracy zarówno tym osobom, które bezpośrednio wykonują badania, ale także diagnostom laboratoryjnym, którzy są odpowiedzialni za, za wydawanie tych wyników, ale także lekarzom i, i pacjentom, czyli odbiorcom tych wyników, a także finalnie służbom sanitarnym, tak? No bo, bo wiadomo, że, że tak powiem, taki wynik w tej chwili podlega sprawozdawczości. Jak dobrze wszyscy wiemy, celem stawianym diagnostyce laboratoryjnej w obszarze, nie tylko oczywiście w obszarze wykrywania SARS-CoV dwa, jest, jest wydanie wiarygodnego wyniku w, w krótkim czasie, szybko i, i w optymalnym koszcie. Dlatego też chciałabym Państwa zaprosić o, o opowieści, jak to możemy zrealizować. Ale zanim przejdę do, do konkretu, chciałabym Państwa poinformować o, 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 o tym, czym zajmuje się firma, w której mam przyjemność pracować, która jest już od dwudziestu lat na rynku medycznym i jest też notowana na warszawskiej giełdzie. Jest, w naszych strukturach są te, te działy, które są wymienione na tym slajdzie. Chciałabym podkreślić Centrum Badań Klinicznych i Centrum Badawczo-Rozwojowe, ponieważ jesteśmy producentem i dostawcą radiofarmaceutyków. Firma inwestuje w rozwój innowacyjnych produktów na czele z, z kardioznacznikiem służącym do diagnostyki choroby wieńcowej. Jesteśmy także producentem oprogramowania i w tej chwili trwają bardzo intensywne prace nad, nad platformą teleradiologiczną zbadani kropka p l, a także jesteśmy dostawcą zaawansowanego, zaawansowanego sprzętu i tutaj takim flagowym produktem, który, który mamy przyjemność wprowadzać na rynek polski, to są roboty Da Vinci. Wróćmy do, do, do produktu, o którym chciałabym Państwu opowiedzieć i to już y, oczywiście tylko zasygnalizuję, bo y, dokładnie mieliście to Państwo omówione podczas y, prelekcji pana, pani Małgorzaty i pana Mirona, że, że test ten, zresztą zgodnie z, z informacją zawartą w nazwie, wykorzystuje właśnie tą nowatorską technikę izotermalnej amplifikacji kwasów nukleinowych. I oczywiście no jest, jest to test opatrzony wszelkimi certyfikatami, które dopuszczają go do używania, oprócz tego, że, że, że na terenie Unii Europejskiej, to oczywiście do diagnostyki klinicznej. Wielkość tego konkretnego opakowania, które też za chwilę pokażę, jest to pięć, pięćdziesiąt kompletnych reakcji odwrotnej transkrypcji i amplifikacji, a zwalidowanym materiałem przy użyciu tego testu są to wymazy z gardła, wymazy z nosogardzieli, ślina. I oczywiście tutaj zaznaczam, że każdy ten z tych materiałów musi być przeprowadzona oczywiście etap izolacji R N A, przy czym nie ma tutaj specjalnych wskazań co do metody, ekstrakcji R N A, jego pozyskiwania i, i w zasadzie może to być każda wcześniej zwalidowana w danym laboratorium, oczywiście sprawdzona pod, pod względem efektywności ekstrakcji tego, tego kwasu, także przy użyciu oczywiście dostępnych zestawów komercyjnych. I to, o czym też już mówili moi, moi przedmówcy, ta cała filozofia testu R T LAMP, gdzie, gdzie startery hybrydyzujące, te, te, które też mieliście Państwo okazję widzieć na rysunkach, rozpoznają specyficzne, konserwatywne sekwencje tych genów. Akurat w tym teście mówimy o dwóch genach, bo jest to test, test dwugenowy, gen N kodujący białka nukleokapsydu i gen S kodujący białka kolca. I one mają potwierdzoną stuprocentową homologię osiągniętą właśnie dla wirusa SARS-CoV dwa, pomimo tego, że występuje pewna homologia tych genów, zarówno N, jak i S, wśród innych koronawirusów. Gwarancją wykrycia sygnału dla pozytywnych próbek klinicznych, znaczy jest możliwa po jedenastu minutach, tak? Też już mówił, mówił pan Miron o tym, że rzeczywiście ten czas tego uzyskania tego sygnału dla pozytywnych próbek jest, jest już w tej chwili liczony w minutach, właśnie dzięki zastosowaniu tej technologii. Tak wygląda opakowanie, jest to rzeczywiście bardzo, że tak powiem, wygodne do przechowywania w postaci strunowego woreczka zawierającego te pięć probówek, o których opowiem w następnym slajdzie. Jest to konstrukcja jakby, że tak powiem, tego zestawu, jego skład. Mamy probówkę z AmpMixem, gdzie, gdzie mamy tą mieszaninę odczynników chemicznych i enzymów potrzebnych do reakcji odwrotnej transkrypcji i amplifikacji w badanych próbkach wraz z kontrolą wewnętrzną oraz oczywiście dodatkowymi kontrolami pozytywnymi i negatywnymi. Duo Primers, w tej probówce mamy bufor z kompozycją starterów rozpoznających określony fragment genów N i S, C-Primers, startery rozpoznające określony fragment ludzkiego genomu, kontrola pozytywna i woda wolna od R N A S. To, co jest jeszcze ważne dla, z, z punktu widzenia laboratorium, to warunki przechowywania. Oczywiście są, jest to temperatura zamrażarki, stabilność zestawu do pięciu miesięcy od momentu produkcji. Czas realizacji zamówień, dzięki temu, że odczynniki są produkowane we Wrocławiu, jest do pięciu dni roboczych, a AmpMix, Duo Primers i C-Primers są stabilne przez trzy cykle do rozmrażania. Jeżeli chodzi o kontrolę dodatnią, to zaleca, są zalecenia, żeby ją rozporcjować i używać później jako takie szoty podczas następnych cykli.
Przebieg reakcji, przebieg reakcji R T LAMP mieliście już Państwo omówiony w poprzednich prelekcji. W poprzedniej prelekcji tutaj to, co chcę podkreślić, to oczywiście materiałem jest, używamy izolatów, temperatura jest w, w protokole, który, który musi być wprowadzony do, do, w tej metodzie, to jest sześćdziesiąt cztery stopnie Celsjusza, do trzydziestu cykli. I to, co jest jeszcze ważne i też jakby odnoszę się do, do prelekcji współkonstruktora testu pana Mirona, czyli zestaw pięciu starterów rozpoznaje aż siedem specyficznych sekwencji genomowych obejmujących gen N, a z kolei dla genu S sześć starterów rozpoznaje aż osiem specyficznych sekwencji dla tego genu. Odczyn, odczyt wyniku reakcji amplifikacji jest możliwy na dowolnym termo, termocyklerze, także jest czasu rzeczywistego oczywiście wyposażonym w kanał F A M zielony. Jest to też taka właśnie kompatybilność tego testu z tymi analizatorami dostępnymi w polskich laboratoriach. Krótko o tym, jakie są zalety barwnika EvaGreen, tego, który jest używany konkretnie w tym zestawie. Oprócz tego, że jest bezpieczny i przyjazny, też nie przenika przez błony komórkowe, jest bardziej kontrastowy do SYBR Greenu, tego powszechnie używanego do wizualizacji fluorescencji. Też jest, to, co jest ważne, to jest zmniejszenie hamującego wpływu na reakcję amplifikacji i większa stabilność na tak zwane wygaszanie pod wpływem światła słonecznego. To są termocyklery zwalidowane dla tego konkretnego zestawu, przy czym są oczywiście one też, ta lista jest dostępna w instrukcji wykonania testu, ale nie jest to lista zamknięta właśnie z takich powodów, które, które też mówiłam, przy, omawiając poprzedni slajd. To jest wzór, wzór płytki testowej dziewięćdziesięciosześciodołkowej, oczywiście też można, jakby nie ma przeciwwskazań, żeby pracować na stripach. To tylko, co, co chciałabym podkreślić, że test ma konstrukcję dwudołkową. Także i to co, to, co jest warte podkreślenia, że dzięki właśnie rozdzieleniu do dwóch osobnych dołków reakcji amplifikacji genu, poszukiwanych genów wirusa SARS-CoV dwa od, od reakcji namnażania kontroli inhibicji, tam gdzie reakcja jest ukierunkowana na, na gen ludzki, właśnie dzięki temu uzyskano skrócenie czasu trwania reakcji, czyli to, co jest właśnie właściwie, właściwe tej technologii, i też obniżenie limitu detekcji wirusa, o czym za chwilę. Czułość testu ustalono na dwadzieścia ekwiwalentów genomowych na reakcję, oczywiście dla poszukiwanych genów, o których, o których mówimy. I to, co jest bardzo ważne, tak, czyli użyteczność, parametry diagnostyczne tego testu, swoistość, określano, określono jako materiał odniesienia, przyjęto ten szczep słynny na szczep wirusa z Wuhan i uzyskano stuprocentową homologię dla genu N i dla genu S właśnie dzięki użyciu tych, tych, tych starterów. I też nie stwierdzono, to co jest ważne, o co też Państwo pytaliście, że nie stwierdzono zagrożenia wystąpienia reakcji krzyżowej dla konkretnych dwudziestu pięciu patogenów, które też są wymienione w instrukcji użytkowania testu. To jest, myślę, bardzo ważne. Też jest informacja dla, nawiązując do tego, o co też Państwo pytaliście, czyli zagrożenie występa-, niewykrycia danym testem pojawiających się nowo wariantów koronawirusa. I tutaj też chciałabym zapewnić, że takiego niebezpieczeństwa przy używaniu tego testu nie ma, ponieważ firma Genomtec na bieżąco aktualizuje te badania i potwierdza, że test genetyczny <coughs> wykrywa nowe warianty koronawirusa. <clears throat> Wszelkie bieżące informacje są dostępne na stronie Genomtecu w zakładce aktualności. Walidacja kliniczna. Test zwalidowano przy użyciu trzydziestu dziewięciu próbek. <clears throat> Jako metodę odniesienia użyto metody zestawu diagnostycznego z wykorzystaniem metody R T P C R, który wykrywa no, co najmniej dwa geny, tak, wiadomego wirusa i uzyskano sto procent czułości i swoistości w porównaniu ze standardowym tym właśnie zestawem laboratoryjnym R T P C R. Ujemna i dodatnia wartość predykcyjna określono na poziomie stu procent, podobnie precyzję testu. To jest tabelka, którą opracowaliśmy też, czy chcąc jakby, że tak powiem, dać Państwu takie narzędzie, które w sposób taki dosyć klarowny i obrazowy zestawia cechy metody LAMP i, i metodę R T P C R. Ona jest dostępna na naszej stronie internetowej i na stronie internetowej Genomtecu, także zapraszam do zapoznania się z nią, ale to, co chciałabym podkreślić, o tym już mówił też pan Miron, ta czułość tego materiału, materiału genetycznego wirusa jest rzeczywiście tutaj, różnica jest dosyć spora i to, co jeszcze, to, co jeszcze myślę ważne, to w sytuacji, kiedy mamy potrzebę rozróżnienia, który gen odpowiada za, za pozytywny wynik reakcji, jest to możliwe w teście Genomtec Duo Kit poprzez analizę krzywych topnienia. <laughs> Gdzie wskazano metodę R T LAMP. Już mówiliśmy o tym, o tej aktualizacji dokumentu z początku kwietnia Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, ale także definicji w przypadku COVID na potrzeby nadzoru epidemiologicznego, który został opracowany przez Głównego Inspektora Sanitarnego w Polsce, jest wymieniona ta metoda.
A także też pojawia się w wytycznych regulujących przekroczenie państw takich jak Wielka Brytania, Hiszpania, Dania, Włochy czy, czy Holandia. Gdzie wskazano konkretnie Genomtec Duo Kit i to też jest, myślę, rzecz, którą, która, która jest warta podkreślenia, jest to plat, platforma, która podlega Komisji Europejskiej, Joint Research Center, działająca jako dział, dział nauki i wiedzy i tutaj jest pełen komplet informacji o tym teście i myślę, że jest to, że jest to, że tak powiem, ważne, że, że test znalazł się jakby w, no, wśród, wśród innych oczywiście testów na, na tej platformie Joint Research Center. To, gdzie jeszcze możemy znaleźć informacje o Genomtec Duo Kit, to, to strona fundacji współpracującej z W H O, która promuje innowacyjne rozwiązania w obszarze szeroko pojętej diagnostyki i ma na celu zwalczanie globalnych problemów zdrowotnych. I, no i tutaj, proszę Państwa, idzie nowość. Mam przyjemność powiedzieć o najnowszym dziecku firmy Genomtec, to znaczy teście Direct, który jest pierwszym na świecie genetycznym testem diagnostycznym do wykrywania SARS-CoV dwa, ale bezpośrednio z próbki śliny. Oczywiście jest to absolutnie większy komfort dla pacjenta, ale także też zmniejszenie ekspozycji na materiał potencjalnie zakaźny dla osób pobierających i też te osoby nie, nie muszą się tutaj wykazywać takimi wysokimi kwalifikacjami. I to, co jest jeszcze bardzo podkreślenia warte, że, że ten czas pode-, pod-, potrzebny od pobrania próbki do wydania wyniku skrócony jest niemal o sześćdziesiąt procent, co rzeczywiście jest rewolucyjne w dzisiejszej diagnostyce laboratoryjnej SARS-CoV dwa. I ten test ma jeden z najniższych limitów detekcji na świecie, jak się okazuje, to znaczy dwie kopie wirusa w mieszaninie reakcyjnej, co rzeczywiście jest takim no, już bardzo wysoką postawioną poprzeczką. I oczywiście, no, tak jak poprzedni test wykrywa dwa geny wirusa N i S i jest też sprawdzany pod względem identyfikowania wszelkich mutacji pojawiających się na rynku. I tak jak poprzednia wersja testu jest, odczyt reakcji amplifikacji jest możliwy na dowolny, na dowolnym termocyklerze czasu rzeczywistego. Chciałabym Państwa zaprosić do odwiedzenia naszej strony Testy LAMP, dlatego że, że te informacje też, o których mówiłam, będzie można tam znaleźć, ale też będzie tam możliwy do obejrzenia film, który myślę będzie takim przewodnikiem po tym, jak te testy <laughs> można już zaimplementować w danym konkretnym laboratorium, gdzie pan Miron w tym filmie krok po kroku przeprowadzi w sposób bezpieczny i taki przyjazny, myślę, jak to po prostu można, że tak powiem, już konkretnie wykorzystać przy stole laboratoryjnym. Te testy i tą konkretną metodę, więc też zależy nam na tym, żebyście się czuli Państwo bezpiecznie. Chciałam podziękować za uwagę i zaprosić oczywiście do kontaktu i bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do pytań.
Dziękuję bardzo. Mamy oczywiście sporo pytań. Pierwsze pytanie już się pojawiło na ekranie. Brzmi, jaki jest koszt tego testu?
Mhm. Koszt, koszt tego testu jest to dwadzieścia jeden złotych za, za test, czyli za opakowanie jest to tysiąc pięćdziesiąt złotych. Taka jest cena.
Mhm, bardzo dziękuję. Kolejne pytanie dotyczy dostępności. Kiedy testy będą dostępne?
Testy są dostępne już w tej chwili. Laboratorium Genomtec jest, że tak powiem, przygotowane do realizacji każdej ilości tych testów, także zapraszamy.
Mhm, bardzo dziękuję. No i kolejne pytanie, na jakim etapie zakażenia uzyskujemy wynik pozytywny?
Na jakim etapie zakażenia?
To może ja tutaj, bo, bo chyba wiem do, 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 do czego pani Ewa się odnosi. Więc w związku z tym, że mamy do czynienia z testem genetycznym, to w skrócie można powiedzieć w ten sposób. Kiedy jesteśmy w stanie wykryć zakażenie testem R T P C R, wtedy też jesteśmy w stanie wykryć zakażenie testem R T LAMP. To jest dokładnie jakby nieco inny mechanizm namnożenia kwasu nukleinowego, natomiast ta sama grupa metod, czyli właśnie metody namnażania kwasu nukleinowego.
Mhm, bardzo dziękujemy. I kolejne pytanie, czy w tej technice mogą wystąpić problemy z wiązaniem starterów w sekwencji genu S w różnych wariantach wirusa SARS CoV dwa?
Tutaj wybraliśmy do naszych, do, do namnożenia został wybrany bardzo specyficzny fragment genu S. Do tej pory, tak jak tutaj pani Urszula powiedziała, nie stwierdziliśmy jakiegokolwiek zagrożenia ucieczki tego, tego genu z, z diagnostyki poprzez występujące mutacje. Natomiast, żeby całkowicie zabezpieczyć i mieć tą stuprocentową pewność, że nawet w przypadku wystąpienia mutacji w genie S, w tym konserwatywnym fragmencie genu S, to mamy jeszcze do czynienia zawsze z drugim zestawem w kierunku genu N, co praktycznie wyklucza szansę wystąpienia mutacji dokładnie w tych miejscach, które spowodowałyby wydanie wyniku fałszywie ujemnego.
Mhm. Bardzo dziękuję za tę odpowiedź. I mamy jeszcze kolejne pytania. Witam, pisze pan Piotr, czy w związku z wykrywaniem genu S badali i badają Państwo wpływ pojawiających się mutacji? I tutaj coś miało być napisane na, ja o, już tutaj widzę, o, na czułość i specyficzność testu.
Pani Urszulo, ja czy, czy, czy Pani?
Mironie.
To też, jak zostało wskazane w, w, w prezentacji, my cały czas monitorujemy występujące, pojawiające nowe się, no, nowo pojawiające się fragmenty, nowe pojawiające się mutacje i analizujemy to zarówno w, w formie analizy in silico, analizy bioinformatycznej, jak co bardzo istotne również w laboratorium, czyli syntetyzowane są fragmenty, które ewentualnie mają mutacje i wtedy sprawdzamy, czy jeśli gdzieś w sąsiedztwie znajduje się tego typu mutacja, to czy ma ona wpływ na zachowanie się testu i do tej pory nie stwierdziliśmy takiego wpływu.